아, 역시다.
O. W sensie, ja to na YouTube wrzucam.
Rok. Na YouTube? Cholera.
No. Bo ja lubię filmować, zawsze po nocy wychodzę. A tutaj usta, no. Widzisz, że na Kota Rybnickiego bardziej z tego strzelają.
No może, może. Mi się wydaje z Kopernika tego.
Stąd, no?
Z Kopernika i stamtąd, z tamtych domków.
Tak.
Tak, tak.
Bo ja żona moja nie wyszła, bo ona się boi.
Boi fajerwerków?
Tak, no.
Może.
Bo ja tu mieszkam w tym wieżowcu.
A. Spacerek.
No. A właśnie, że idzie rok, kiedy w lutym moja żona urodzi dziecko, także.
Co? A, to fajnie. To szczęśliwy rok.
No.
<laughs>
O właśnie teraz.
No tam strzelają ładnie.
Kiedyś wyszliśmy na to rondo przed północą, parę lat temu. To potem żona panikowała.
Za ile jest? Która godzina?
Jest za jedną minutę.
Za minutę. O.
O, koło kościoła strzelają.
Możemy się przejść.
Ja teraz sobie uważam do piosenka Abby.
A. O. Uwaga! Bo ja to wrzucam do YouTube.
Słucham?
Ja to na YouTube wrzucam.
A my na Facebooka!
To ja też.
Nas pan nie nagrywa.
Ty, Bożenka, wrzuć na Brazzera.
Uwaga, piosenka.
No właśnie.
Ja tu mieszkam.
My też.
Jak nic podanie, zobacz.
Dzieciaki, halo, szampana!
Tak. Szczęśliwego Martin. Szczęśliwego. No.
Ostre!
Ale pięknie
Pięknie, no.
Oj, uważaj!
Kurwa, Jasio poszedł. Atakują.
Słyszycie piosenkę? Ej, słyszycie?
Nie. Nie słyszymy. Nie. Poczekaj, bo ona...
No teraz słyszymy.
Zdrowia, zdrowia, zdrowia.
Żona nie przyszła za mną, bo się boi petard.
Ty z balkonu rzuca, jaki wariat.
Tak. No idę, idę, to jest moje okolice.
Uwaga! A. Właśnie jest. O. Właśnie jest coś jeszcze do puszczenia?
O, mamy.
Tak, ale coś, bo tu jest moje mieszkanie, <laughs> prawda, w Anderze.
Tylko że zapalniczki nam nie działają.
Co?
Zapalniczki.
Tak. Moja żona jest w środku w mieszkaniu. Dobra. Nie tam.
Zapalniczka nie działa.
Sorry. Bo ja to na YouTube wrzucam.
Chyba dobrze się odzywałeś nawet.
Co?
Na Radio Pirat.
To ty, to jesteś ty?
To jestem ja.
Ja mieszkam w tej klatce. O, no, wspomnieliśmy. A czy co, a słyszysz, co ja włączyłem na YouTubie?
Sam?
Piosenkę. O.
Coś tam już wychodzi. To chyba nie miało być tak.
Tak? Bo ja filmowałem w ogóle tam, poszedłem pod Aquaris. I tam dla Kotarbińskiego, tam dużo puszczali. No.
Zobaczymy, czy się pojawi ten, co roku tutaj tak napierdziela zawsze.
Tak. Tak.
Może będzie.
Bo moja żona nie wyszła.
Ryzyko, ja sobie okulary założyłem ochronne na wszelki wypadek.
A ja mam, nie, ja noszę, tylko moja żona nie chciała wyjść, bo ona się boi petard. Ona się da namówić 3 lata temu. Wtedy, kiedy była pandemia COVID-a. I to był pierwszy ostatni raz, tak powiedziała.
No, jak się nic nie dzieje, to jest okej, ale jak coś tam pójdzie nie tak, to potem jest.
No. A ja nie mogę filmować. O, jest. O. O, o, jest już tutaj. O, tam strzelają. To jest tam, koło kościoła.
Mhm.
O. Jest. Jest.
Wiem, że kiedyś było 2 lata temu, Japońcy już zasypili i szafany dostawali tutaj. Nie wiem, czy Japońcy.
Będziemy tak latać w ogóle stąd.
Ja wiem, ja już tu ktoś tam. No znowu to filmowałem na balkonie swoim, a ja mieszkam na parterze, więc to jest inaczej.
No u mnie z okna akurat.
O! Fajnie.
Liczę na fajnie.
Tak? Ale w końcu się spotkaliśmy na żywo.
<laughs> No. Ja tak skojarzyłem, bo też widziałem jakieś twoje filmy i...
Ja wiem, bo ja w ogóle dzisiaj byłem po południu na stacji Zabrze Północne i film noworoczny przesyłałem.
Jeździło coś?
Wiesz co, ja chciałem na tego Jetta trafić, ale nie trafiłem. Ale koło Multikina był wtedy wypadek w ogóle.
Nic nie wiem.
Babka przechodziła przez przejście i ktoś ją autem potrącił i ja wziąłem tylko te auto na tym miejscu świetle. Sorry, że się zaczepiłem. I wziąłem helikopter LPR-u lądował i na Ochojec ją wieźli, tylko to na wejście potem.
Taki teren.
Kurde, cienko coś w tym roku.
No właśnie, no.
Jest bardzo słabo.
Też tak uważam, no.
No jest, żeby nie strzelać i tak dalej, więc <laughs> ludzie trochę się powstrzymują pewnie.
Ja mam w domu kota.
No ja lubię, nie? Ogólnie fajerwerki zawsze lubiłem.
Tak.
Ale no, jakby tak piesek mojemu dziecku zdechł z tego powodu, to nie byłem zachwycony, więc rozumiem, nie?
A ja mam żonę w ciąży.
Też ciekawe, nie? Jak to działa.
W lutym się... Mam termin na połowę lutego, ale jak będzie cesarka, to będzie w koniec stycznia może. U mnie.
No już, już.
Dlatego ona nie chciała tu przyjść.
No, to tak, to nie ma co.
O, tam coś. Chyba te domki, co są po drugiej stronie Konradego.
Więcej było przed. <laughs> Wczoraj, przedwczoraj to tam tak żartują.
No. Rano się obudziłem, 2 dni temu rano się budzę, słyszę petardy. Ja myślałem, że już wojna przyszła.
<laughs> No.
Takie miałem fizę. A ja auto teraz, jak jest zima, zostałem przywieziony na osiedle.
Chyba koniec. Jak ci nie wyjdą stąd tutaj, to będzie cienko.
Co? No.
Nie będzie co wrzucać.
A ja i tak wrzucę.
Mówię, to już koniec.
O, jest.
Trzeba zmontować z tamtych lat poprzednich będzie.
Tak. Nie, ja wrzucę.
Nie, ktoś tam zawsze ogląda. Teraz też widziałem, że na YouTubie mi tam trochę oglądają z tamtego roku.
Ja wiem.
Z 50 osób obejrzało, nie? Jeden film, jakiś tam inny.
No. O, tam coś się na ognie. Ja chciałem kupić dzisiaj na ognie, jakoś nie dał rady. Nie zdążyłem. To tam to kupiłem i przez balkon wyrzucałem w procesie.
Tu się ekipa zbiera, ale kto to jest? Chyba nie mają nic.
No. Ile już mam?
Bo oni zawsze później wychodzili, nie?
23. Tak.
Tutaj
Już jest 15 po.
2 lata temu ich nie było.
Tak. Rok temu.
Ale rok temu byli.
Ja wiem, ja tu stałem, filmowałem, a wtedy mi pisałeś, że wtedy był u ciebie jakiś siostrzeniec i nie chciałeś go samego zostawić.
No, to był najlepszy chyba pokaz z tych wszechczasów. No, ja chciałem wyjść, ale musiałem z nim zostać.
Gdzie mieszkasz tutaj?
No, tutaj, no, 41.
A ja w tej klatce.
No i tak wychodzę, bo drzewa tu już urosły za wysokie i zasłaniają tam coś tam widać, bo liści nie ma, no to...
Tak, no. Ja mieszkam w tej klatce.
A ja myślałem, że tu w ogóle.
Nie, tu, ja w tej, tylko ja mam okna skierowane na ten plac zabaw z tyłu. Wszystkie. Mieszkam na parterze.
Moja żona tu mieszka od urodzenia. Prawie że.
Tu miałem kolegę na pierwszym piętrze w kawalerce.
Gdzie? Tutaj? Tu?
W tej klatce.
Tutaj, tam gdzieś to są te rolty spuszczone.
Oni mieli jakoś to przerobione. Które to było? Chyba tam, chyba tam. Chyba tam ten balkon.
Bo tam mieszka babcia, no.
Pierwsze piętro.
O.
Czy słychać, ale...
Ostatnio oglądałem ten filmik, który oglądałeś to w Rzeczyta Śląskiej i tutaj na Zabrze Północy stacji.
No trochę tam nagrałem wtedy, nazbierało mi się.
Akurat Kopernik Gliwicki to jest mój Kopernik z dzieciństwa. Tam mieszkają moi rodzice. Dlatego sorry, nie obraź się, ja jestem kibicem Piasta, a nie Górnika.
To dziwne i tak przez Gliwice Piast.
No.
No wiesz, ja tam nie jestem jakimś stuknięty, że kurde tam wojny między tymi, no śląskie kluby fajnie były jednak mocne, nie? Wszystkie.
O.
Teraz tam jakieś sztamy, nie sztamy pozrywane z GKS-em, coś tam z Górnika, także wiesz, no.
Wiem. Akurat coś to ja na Wigilii u mojego brata, a tam dziewczyna, którą się on ożenił i brat mieszka w Katowicach i tam i chodziło o to, że on kiedyś był fanem Górnika i tam chodzili do rozwoju, a właśnie ich syn teraz chodzi do rozwoju jest tam teraz.
Jeszcze ROW Rybnik, nie?
A mój brat był tam w karzach Piasta kiedyś. Teraz będziemy mieć córkę Karolinę ją nazwiemy. Ja tak chciałem.
To które dziecko?
Pierwsze.
Pierwsze dopiero? No, to wydarzenie wielkie.
I chyba jedyne. Wiesz co, ja w tym roku będę miał 38 lat.
No, ja też.
Co?
Ty jesteś 7-9?
8, 7, 8.
7-8.
Tak.
No.
A moja żona 8,5.
To ja 7-9, to trochę się pomyliłem.
Moja żona jest 8,5.
Ten sam rocznik praktycznie, no, tyle to się nie, znaczy nie rocznik, tylko no wiek. Tyle to się nie liczy. Różnicy.
Moja żona jest 8,5.
Miałem kolegę, kurde, mieliśmy po